Jeśli moi klienci chcieliby zabić własne dziecko, to zorganizowaliby to znacznie lepiej.
Nie skrzywdziłem swojej córki.
Nie interesuje mnie porażka.
Nigdy nie przegrała. Nigdy. Wynosi się z mojego domu natychmiast.
Najpierw mi powiesz, o co tu chodzi.
Trochę się w niej zabujałeś, co?
Naprawdę jesteś gotowa zaryzykować wszystko, co osiągnęłaś?
Czas na drugą rundę.
Za to może ci grozić dożywocie.
Senior nie chce rozgłosu.
Musiałem się od ciebie odciąć. Boję się.
Jest winny?
Wszystkie dowody na to wskazują.
Będzie z nim problem?
Chyłka jest nieobliczalna, nie można jej ufać.
Nie przyzna się.
To idź w niepoczytalność.
Pani mecenas nie ma pojęcia, w co się wpakowała.
Magdalena Cielecka. Chyłka kasacja. Nowy sezon od 15 listopada tylko w Player.